Cześć, co tam, jak tam życie, jestem jak zawsze MAQLACZEK, na was kolejny odcinek na moim kanale. I jestem mega wkurzony, dlatego że sobie nagrywałem teraz ten sam odcinek, który miałem teraz nagrywać, miałem go już powoli wrzucać, tylko sobie, że jestem debilem i wyciszyłem sobie głos w słuchawkach. Mnie w ogóle nie słyszeliście, więc super, dobrze, że go oglądałem. Dobra, do rzeczy. Chciałem wam powiedzieć, że tylko zmieniamy tematykę naszego kanału z gier na Lego Ninjago. Będzie więcej chyba Lego Ninjago niż gier. Jak chcieli, to zostawicie trzy łapki w górę, mówię wam, yy, znaczy no, będzie kolejny odcinek, gdzie na przykład oceniamy strój, stroje ninja lub na przykład powiedzmy jakieś pojazdy ninja, które mi się najbardziej podobają od top dziesięć powiedzmy, albo jakieś, jakieś moce, najlepsze moce. Jak chcecie tak, po prostu, jak chcecie tak, trzy łapki w górę, trzy łapki w górę będzie git. Oraz dam wam yy, stronkę, gdzie możecie oglądać Lego Ninjago za darmo, jak będzie tutaj pięć łapek w górę. Przechodzimy już tutaj sobie do robienia, tam mamy tutaj ankietę, no ankietę, ankietę, srankietę chyba, no, na szybko coś wykombinowałem, no. Najlepszy, bardzo dobry, dobry, średni, słaby, gówniany. To będą nasze jakby rankingi sezonów. Dobra, lecimy. To jest Lego Ninjago sezon cztery, bo tutaj już to robiłem, ale no, no nic z tego nie wyszło. Więc już możemy sobie Lego, Lego Ninjago sezon pierwszy. Może dał czternasty, no ja pierdzielę, no. Grafika. Sezon pierwszy. Czyli nie wiem, oczywiście chciałem już powiedzieć, że tutaj nie będziemy dawać odcinków pilotażowych, bo jak oglądałem odcinki pilotażowe, miałem tylko trzy latka, więc prawie nic z nich nie pamiętam. Kto by chciał powiedzieć. W sumie sezon pierwszy był jak miałem cztery latka, więc też... Dobra, mniejsza z tym. Sezon pierwszy, takie wprowadzenie do Lego Ninjago. Pierwszy odcinek wiąże się z tym, że Ninja okazuje się, że oczywiście on się chyba nazywa Atak Wężonów. Nie wiem, pierwszy, pierwszy odcinek. Lloyd, nie Lord, bo Ninja myślę, że jest Lord, Lord German, ma takie jakieś miasteczko, tak było Lloyd, czyli nasz przy-, przyszły zielony ninja. Yy, oczywiście wszyscy ruszają na swoich smokach, nasi cztery ninja. Okazuje się, że po prostu jest Lloyd Garmadon, który chciał ukraść słodycze. Ninja dają mu karę, powieszając go na jakimś takim przedmiocie, tak jak są wieszaki na ubranie, to go za kaptur go tam powiesili. Wrócili, ok-, po-, okazało się, że chyba Kai pomylił zwoje i okazało się, że ktoś z nich będzie zielonym ninja. Ninja się o tym dowiedzieli, zaczęli walczyć, walczyć swoimi, y, złotymi broniami. Kai powoduje pożar, znacznie przychodzi Sensei Wu ora i gasi wszystko, cały pożar z, y, shurikenami lodu. Później Lloyd się wkurzył, że tak ninja mu zrobili, wszedł do grobowca Hipnokobry. Uwolnił hipno-, Hipnokobry, mówiąc im, co im mówił? Po prostu, że chcą zapanować nad światem i tak dalej.
Yy, potem jest tak, że Lloyd buduje sobie twierdzę. Yy, Zane dowiaduje się o tym od swojego sokoła, który się znaczy nie wiem wtedy, że jest robotem. Zane tam pobiegł, zobaczył szybko, że jest jakaś baza, że może coś knują, zawołał wszystkich pozostałych trzech ninja, zostali tam wielką bazę, zaczęli się bić z tymi wężonami, baza została zniszczona. Mało brakowało, żeby Cole też zmienił w Hypnokobrę, bo Scales zahipnotyzował Cole'a, znaczy zwabił się Sensei Wu ze swoim fle, świętym fletem, chyba to chyba święty flet. Yy, oczywiście yy, potem Scales walczył z generałem wężonów, yy, nie wiem, jak mu było, oczywiście Scales wygrał, wywalił Lloyda yy, z grobowca, Lloyd poszedł potem do żmija, żmiwa, żmi wampirów, żmi wampiry. Po prostu to tak gryźli i zmieniało się wszystko, wszystko wiecie, w tego wężona. Poszli na złomowisko, Jay, Jay chciał odwiedzić swoich rodziców, ponieważ Ed i Edna przylecieli do Peru przeznaczenia, które oni znaleźli. Bo wężonowie się wkurzyli, że zniszczyli bazę, czyli zniszczyli klasztor Spinjitzu, spalili. Znaleźli perłę przeznaczenia. Mm, ale jeszcze potem perłę przeznaczenia. Zabrali ją oraz przekazali potem Ed i Edna do Jaya, bo to byli oczywiście rodzice Jaya. Oni tam pogadali sobie i potem okazało się, że wszystkie smoki, czyli Rocky, Rocky, ojej, nie wiem, jaki był smoki, nie, Ninja, przepraszam was, był chyba Rocky, dobra, nieważne, jakie były smoki, idą jakby na wyprawę, bo dorastają. Jay, znaczy no, no tak, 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 J, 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 J mówi tam, że na złomowisku było tak cicho, zaczyna się walka z tymi wężonami, Ed i Edna zostają ugryzieni, ale na szczęście Nia bierze berło, daje im antidotum i tak dalej. Potem okazało, potem Lloyd myślał, że będzie wojna, bo powiedział, że żmija, nie, że Hypnokobra okazało się, że dowodzi nimi Scales. No i a Scales z tym, tym generałem wężonów się mega lubili. I tak jakby powstała cała armia. Potem Lloyd się oczywiście wkurzył, poszedł do Pytora, tam z Pytorem szukali ostrza kłów, Pytor zjednoczył wszystkie cztery plemiony, cztery plemiony wężonów, żeby obudzić Pożeracza Światów. Mm. Potem okazało się, że Lloyd jest zielonym ninja, bo tam Wu poszedł do krainy ciemności chyba, powiedzieć, że Garmanowi, że jego Lloyd, że Lloyd jest zagrożony. Okazało się potem, że Lloyd jest zielonym ninja, potem Kate go uratował, miał pełne możliwości. Takie tam różne bajery będę wam opowiadać. Sezon według mnie był najlepszy, jak na to jest takie wprowadzenie, od czego się zaczęła moja przygoda z Lego Ninjago. Sezon kolejny, czyli sezon drugi. To już, jak wiemy, Lloyd już jest mega duży, bo wy wiecie, ten, ten taki tyranozaur, co stworzył Garmadon. Po pierwsze walka z Overlordem, czyli wejście mistrza, prawda? To była walka z Overlordem, Lloyd kontra Overlord. Ta tematyka tego, że są na tej wyspie, była to była Wyspa Ciemności i tak dalej, i tak dalej. Myślę, że był bardzo dobry ten sezon, sezon drugi.
Co tam tutaj się o tym mówić? Według mnie to jest głównie, to jest jakby tematyka Zejna. Ten sezon mi się no nie podobał. Jedynie co było spoko, to fajna Zejna z Overlordem. No i tak, ta technologia to według mnie nie pasuje do Ninja i ta technologia tak do nich, więc ja bym go dał na sezon gówniany. On mi się mega nie podobał, mega. Sezon czwarty, czyli jeden z moich ulubionych sezonów. Tutaj, jak wiemy, Ronan sprzedał yy, Zejna, nie, sprzedał Zejna Chanowi jako robot. Chan, yy, Chan rozłożył go na części, tak jak widzimy właśnie tego Zejna. Turniej żywiołów, czyli wiecie, Skylor, Kylo i tak dalej, i tak dalej. Mega, ale to mega, lubiłem ten sezon. Co dużo mówimy się jakby w to zagłębiać. Sezon daje jako chyba najlepszy, czyli o cholipka, sezon czwarty. Sezon piąty, moi drodzy państwo, sezon piąty. Jeden mój ulubiony sezon Moro. Nie ma Lloyda, głównym bohaterem jakby staje się Kai jako, Kai jako przewodniczącym. Jakby ktoś mnie pytał, dlaczego pewnie lubię Moro. Jakby ktoś mnie pytał, powiedzmy, że przychodzi mistrz do mnie. Yy, no jakie chcesz yy, mocy? Mówię, ja bym chciał panować nad wiatrem. Zawsze chciałem panować nad wiatrem, nie wiem czemu. Jakoś mi wiatr tak zawsze wpadł do gustu. Pierwsze intro yy, tego sezonu było fajne, jak powiązane do Scooby-Doo, czyli bajka mojego dzieciństwa. O właśnie, jeśli chcecie, możemy sobie nagrać odcinek, gdzie będę oceniać wszystkie intra Ninjago po kolei, jakie, takie jak na jakie, czyli na przykład jakieś stroje ninja, ale to chyba już było na, na początku filmu. Sezon jest, wtedy moim zdaniem to będzie sezon piąty, jako mój sezon o cholipka, sezon piąty jako sezon najlepszy. Sezon szósty, moi mili państwo. Nada Khan, yy, głównym bohaterem staje się tutaj Jay. Yy, Nada Khan wchodził przez kolejny Ninjago, jak jest znakomitość wydostała się na, na kraje, tereny, yy, wiecie czego, Ninjago, to Ninjago zaczynało się rozwalać. Klaus, czyli sługa mistrza Chena, potarł lampę, skąd się wydał Nada Khan, który był uwięziony i tak dalej, i tak dalej. Nia uważana, że Nia to jest Lara. Właśnie bym powiedział, że w sezonie piątym, że Nia staje się jeszcze mistrzynią wody, bo dowiedział się, że jej matka też panowała nad wodą. Sezon piąty był chyba bardzo dobry, więc możemy go dać na sezon piąty. Sezon siódmy, czyli Acronix and Crux. Władcy czasu. Jak wiemy, była tutaj walka, że mistrzowie żywiołów chcieli walczyć z wężami, udało im się pokonać, ale Acronix i Crux myśleli, że są lepsi od nich, zbuntowali przeciwko Wu, Garmadonowi i wielu tam mistrz, mistrzom.
Widuta mistrzom i co by tutaj dużo mówić. Tak w skrócie, bo to właśnie ja bym się na tym wygadał, ale to by było cały dzień mi to zajęło wam opowiadanie. Więc co wam to powiedzieć tak w skrócie. Mistrz dostał tutaj cios, cios ząb czasu, gdzie się starza, starza, starzał. Lloyd daje władzę nad ninja, ninja go trochę nie słuchają. Potem jest wojna, porywają Borka Seglarka, wal, walą Zane'a w łeb. Zane, nic nie pamiętam, Nia go próbuje zostawiać w swojej bazie. Okazuje się, że, że Nia tam się złożyła, Pixal staje się znowu człowiekiem jak w sezonie trzecim. Potem jest Samurajem X i tak dalej, i tak dalej. Dałbym ten sezon na bardzo dobry sezon. siedem to był. Sezon osiem, no, co wam się przyznam, oglądałem go tak w jakichś dziesięciu procentach. Wiem, że tutaj jest Harumi, której zakuje się Lloyd, nie tam spotykam w jakichś tam kanałach potajemnie, to też jest Ninjago Movie. Tutaj, jak wiecie, ta zmiana tego Lloyda, tam ma takie fajne długie włosy, tak samo tutaj jakby, jakby, jakby twórcy tego Ninjago dali taką grafikę temu Zane'owi, bo ma tak cholernie brzydkie włosy. Więc trochę bym się wkurzył, ale ogólnie co jest cholipka? A, sezon, sezon jest taki se według mnie, bo tak jak powiedziałem, nie znam go trochę. Dajmy go sobie na dobrym. Sezon ósmy, dajmy go sobie na dobrym. Sezon dziewiąty, czyli Oni i Smoki. Sezon mi się mega podoba, ponieważ Cole, Jay, Kai, Zane oraz Mały Mistrz Wu trafiają do krainy Oni i Smoki, a z Nia i Lloyd są w krainie Ninjago. Lloyd tam stracił moce, tworzą ruch oporu tam w bazie dla śmieciarzy, no wiecie jak się nazywa baza dla śmieciarzy, bo tam jakieś wysypisko, można tak powiedzieć, no i tak dalej, i tak dalej. Więc się rozgadać, tak powiem, bo to cały dzień sezon był bardzo, bardzo, bardzo dobry sezon dziewiąty. Sezon dziesiąty, czyli dziesięciolecie Lego Ninjago. Mega mi się podobają te stroje z Lego Ninjago sezonu, sezonu dziesiątego, to jest oczywiście Legacy. Mega fajny, bo ten odcinek, on jest tak, że Garmadon, Garmadon jest w, w więzieniu Kryptarium. On mówi Lloydowi, że tam idzie pierwsze zło, czyli oni, w którym dowodzi Omega. Potem chyba w drugim odcinku idą właśnie do Ninjago, gdzie jest Czerność. Cole spada y, do, do Ninjago, myślą, że zginął, tak naprawdę nie zginął. Przed Kai y, rozmawia z nią, co tam tam, bo Lloyd w tym drugim odcinku znalazł zbroję pierwszego mistrza Spinjitzu, a oni mega się boją tej zbroi. Nia mówi, przetop tą zbroję na y, cztery bronie Spinjitzu, czyli miecz ognia, shurikeny rodu, kosza wstrząsu, chyba każdy wie jak się nazywają yy, złote bronie. Sezon był mega fajny, dam go chyba na sezonie najlepszym, tak mi się wydaje, że go dam na sezonie najlepszym, bo mi się mega, ale to mega podobały.
Sezon jedenasty, czyli jakby dwa rozdziały i powiedzcie mi to. Aha, zgubiłem, czy tutaj nie widać. Gdzie jest pan Lloyd? Jest pan Lloyd. Jeden z moich ulubionych ninja. Nie wiem wam, kto moim ulubiony ninja, tak jak powiedziałem. Tutaj trzy łapki w górę, kolej, robimy kolejny odcinek Ninjago, czyli moje ulubione postacie. O, mam odcinek. Trzy łapki w górę równa się mój, moje ulubione postacie z Lego Ninjago. Tu mi tak nie pasuje to do Lloyda, tak tutaj ten kawałeczek tego brązowego tutaj tak mi nie pasuje, no nie pasuje mi. Ale tak, ninja się rozleniwiają, bo myślą, że pokonają już każdych wrogów, nie mają co robić. Nagle pewien odkrywca, nie wiem jak on się nie, yy, napy-, yy, nazywał, przepraszam bardzo, że nie pamiętam, odkrywa tam pewną piramidę, on się tam boi zejść, ale ninja go wspiera, żeby poszedł z nimi, yy, jakby łamie główkę, yy, tutaj rozwiązują. Wchodzi z niej Asfira, czyli wężonka, która jakby polubiła mistrza Wu, która interesowała się magią, no i odebrała na Kajowi moc, chciała się zemścić na Sensei'u, bo ją oszukał. Dlaczego ją oszukał? Yy, gdy, yy, jak wiecie, była podzielona kraina, był sojusz między ludźmi a wężonami. Lod-, ludzie nie mogli wejść do krainy, do krainy ludzi, czyli tam, gdzie mieszkają, gdzie mieszkał Sensei Wu, a y, ludzie mogli wejść do krainy wężonów. Sensei Wu oraz Garmadon złamali ten zakaz i weszli do, y, do, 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 do tej krainy. Natomiast macie ujęcie, gdy złapali małego Wu oraz małego Garmadona, zaraz złapali im wężony. Król tej oto, tego plemienia każe im dać karę, że pójdą do więzienia, a Asfira uwalnia Garmadona i Wu, mówiąc, że jej nauczy magii Spinjitzu. <laughs> Ale rymy. No i Wu, Wu yy, daje, nauczy jej Spinjitzu i tak dalej, i tak dalej. Pokazało się, że Asfira wykorzystała Spinjitzu do, yy, do przejęcia władzy nad całym Ninjago. Sensei Wu pokazuje zakazany zwój Spinjitzu, gdzie pokonują Asfira, dają im lochu do lochów, a w Ninjago znowu zapanował pokój. Gdy Asfira ze swoim ogniokiełem, który wyczuł zapach Senseia Wu, są wiecie gdzie. Są, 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 są. Kurde. Są, Jezu, ja się nie mogę wstać, tylko powiedziałem, że tak jakbyśmy to gadali, jak gadali z tym. O, Asfira y, wysyła Zejna do krainy nigdy. Y, zakazany zwój Spinjitzu. Sensei mówi, tam się nigdy nie, nie da wydostać, ale ninja są uparci, kradną herbatkę podróżnika, czy się przez her-, herbatkę podróżnika nie da się tak łatwo wydostać. Zaparzają tą, nie, nie, biorą zakazany zwój Spinjitzu, strzelają perłę przeznaczenia, chyba to była perła przeznaczenia, tak jakby pojazd perły przeznaczenia, lecą do tej krainy nigdy, chcą, ze, chcą odzyskać Zejna, który jest cesarzem i tak dalej, i tak dalej. Więc sezon jedenasty mogę dać też jako najlepszy sezon jedenasty.
Sezon dwunasty, moi mili państwo, czyli gra Prime Empire, czyli yy, Wspaniałe Imperium. Mega mi się podoba ten sezon. Jak wiemy, Ninja idą do pewnego magazynu, gdzie jest mechanik ze swoją bandą. Mechanik kręci tam płytę główną. Yy, jak najszybciej yy, chcą, yy, wiecie, yy, chcą, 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 chcą odzyskać tą płytę główną, odzyskują tą płytę główną. W bazie tego mechanika poznają Unagamiego, Jay wchodzi do Prime Empire w sezonie, w poziomie trzynastym i tak dalej, i tak dalej. Potem okazuje się, że Unagami to po prostu było dziecko i tak dalej, i tak dalej. Sezon trzynasty, moi mili państwo. Sezon trzynasty też tak nie oglądałem, ale ja bym chciał tylko powiedzieć. Dlaczego? Ale to dlaczego? Bajka ma już dziesięć lat. I w końcu twórcy się domyślili, ej, a dawaj zrobimy tak jak głównego ninja to będzie Cole. No i no po dziesięciu latach, żeby dać Cola. Cole też jest mega spoko. Lubiłem jego, wiecie, jakby takiego jakby humor, że nie potem tylko od razu wbijamy z buta i od razu walimy ludzi na łeb i tak dalej, że nie jakiś plan, tylko od razu na grubo lecimy. Bo mi się mega ten ninja podobał. Okazuje się, że jego matka była mistrzynią, mistrzynią ziemi, tutaj mamy czaszko księżnika i tak dalej, i tak dalej. Dajmy go sobie na sezon średni. Bo ja nie oglądałem go w ogóle, w ogóle go nie oglądałem, tutaj wam przyznać. Sezon czternasty, którego też nie oglądałem, ale już o nim bardziej umiem opowiedzieć, bo są cztery odcinki. Ale musiał powiedzieć, tylko za te stroje wszystkich ninja. O, mamy tutaj porównanie Kaja. Kaja, a Kaja... O, tu będzie lepsze porównanie. Zane a, a Jay. E, Zane a Lloyd. O, tu jest w ogóle najlepsze porównanie. Patrzcie to, Lloyd. Może, o, to nie jest Cole z sezonu czternastego, to się proszę nie mylić, bo to nie ma tego kucyka, bo Cole tutaj będzie miał kucyk. Yy, patrzcie, to jest z Lloyd. Ma tutaj takie liczne, te przez wygląda Kai oraz nie mają nic. To jest takie jedyna wada, ale ogólnie sezon czternasty był spoko. Opowiem wam o nim, że Wu, Nisako, chyba Nisako oraz Ronan tam do tej wyspy chcą iść. Yy, no, potem okazuje się, tam za tym jeszcze, yy, na tej wyspie mieszkają strażni, strażnicy amuletu burzy. Yy, porywają ich, ninja się dowiadują od tego to pana. Yy, idą, Jay zostaje porwany, myślą, że Jay to jest prezent dla Wodzira, dają go Wodzira, lecz się Wodzira to była jakby taka łódź, yy, gdzie prowadzili ją bandyci i potem uwalniają tego Jaya, Wodzira sobie smacznie śpi pod wodą. Sezon czternasty może wyglądać na bardzo dobry, sezon czternasty. I tak jak powiedziałem, to będzie koniec tego odcinka. Nie mam sezonu piętnastego, bo ja go w ogóle kompletnie nie znam. Gorzej niż sezon trzynasty, więc no. <laughs> Tylko, że... Albo nie będę wam spoilerować, nie będę wam spoilerować, nie będę wam spoilerować.
Tak więc tak jak powiedziałem, jak chcecie kolejny odcinek z LEGO Ninjago, zostawcie tutaj trzy łapki w górę, to zobacz, dajemy sobie ranking najlepsi ninja yy, według mnie, też najlepsi postaci, więc ja się z wami żegnam, cześć panowie i panie.